Okej, jazda, lecimy teraz stówka. Stówka plus hantelki 33, druga runda.
Wiara, nadzieja, miłość, nienawiść. W wiernych oczach zobaczysz zawiść. Wartości bezcenne mogą nas ranić. Sprzedałeś duszę, to lepiej ją zabić. Co do miłości, spójrz w oczy matki, to ona cię kocha jak dziecko zabawki. Siniaki do łapki zabrała mi brata. Sztucznymi ustami rozkocha cię szmata. Marka SSP, oryginał jak Prada. Pieniądz to kurwa na drugie ma zdrada. Rucha się w dupę jak z podwórka szmata. Miasto to dziwka, każdy w nie wkłada. Odkłada po cichu na lewo zarabia. Nie z każdym o wszystkim się szczerze rozmawia. Załóż się z bratem, wystarczy o fakty, że możesz być wielki, a rządzą kontakty. Nabity 2 metry, 100 kilo brat wagi. Bandyta bandytę wsadzi za dragi, nie wystawiaj białej flagi, jak na moje to nie warte. Pięć to kurwy, bynajmniej trzy czwarte. Za sobą mam Spartę, usiądź na fotel. Jedziemy z wami jak z kurwą na hotel. Strzały w powietrze, to ostrzeżenie. Powtórzę raz jeszcze, rządzimy na scenie.
Dobra, nie będę cisnął tej dziesiątki, bo możliwe, żeby nie poszło, nie?
Bo w Media Expert taniej masz.
Ruszyła wielka wyprzedaż w Media Expert.
Teraz w XTB przy założeniu konta dostaniesz darmową akcję. Na dobry początek.
OZP, suko, właśnie tak. Teraz sam, brat. Tak.
Jazda.
Teraz sam, całkiem sam. Znowu hieną na pożarcie. Los mi dał, bracie, znów tą chujową stali kartę. Braknie tchu, jak i słów, by opisać czyny tamtej. Nie daj Bóg, żebym znów się zakochał w takiej szlamfie. Kobieta przy boku ta prawdziwa, tak jak lek. Jej nie kupisz tu też panem, nie zapłacisz złotem też. Tą drugą połową w tym życiu jest lęk. To piękne chłopaki, gdy spełnia się sen. Dostanie oparcie tą nocą i dniem. Nie zawiedzi nigdy, a tak ci to wiem. To ciepłe braciszku, co daje ci tlen. I w zimne poranki ogrzeje cię też. Chcę ciebie tu mieć na wyłączność, wiesz. Nie lubię się dzielić tu tobą, to proste. Widoczny jest progres, bo w końcu dorosłem. Przeżyłem tu sporo, choć nadal mało lat. Te jebane lata tu lecą i krata. Zabrały mi czas, którego nie cofnę. Cierpienie matuli i płacz na widzenia. Bracie, boję się zaufać, zbyt wiele niosąc ran. Moje serce to nie sługa, nie oczekuj więc łask. Wygra komu się uda, na farta licząc brat. Może tylko pochłania nas ten świat.
Wow, czyli robimy dzisiaj dziewiątki, nie?
Bracie, boję się zaufać,
Dziewiątka sztanga, dziewiątka hantelki.
moje serce to nie oczekuj więc komu się na farta licząc brat.
Zobaczymy, czy 5 więcej będzie po 8. <laughs>